Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Outlasta. No, normalny. Sama myśl o tym, że mam to zagrać, już się boję. Outlast zawiera syn emocji, dobra, dobra. Dobra. Ryzyko. Ryzyko to moje drugie imię. No wiadomo, jestem nieustraszony, ta. Jakiś tam mroczny sekret. Jakiś psychiatryk, Mount Massive. Jak najdłużej nagraj wszystko, nie jesteś typem wojownika. Jeśli chcesz odkryć koszmary czające się w Mount Massive, musisz uciekać, ukrywać się lub zginąć. No, intro fajne. Fajne bardzo. No, już się zaczyna.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
O Boże.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters over the Lake.
Jedziemy. Noc jest. Czemu wszystko w nocy musi być?
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3 in the
Nie wiem, co za Rede Maria, czy co? Jakieś 107,9 FM. O, mam przepustkę. Ale popitala tym samochodzikiem. Wiedzie czy nie wiedzie? Wjechał. Odważny jest, widzę. O, ma na rezerwie. Musi zatankować. Znaczy nie, że takie mocnej w sumie, no ale zatankować by się przydało. Dobra, 17 września 2013. Dobra, dobra. O, Gmail. <laughs> .com. Gmail jest bardzo niebezpieczny. <laughs> Mogą go śledzić.
Dobra. No nie wiem, czy ja na zawał nie zejdę. Wow, zarąbista kamera. No. Zawsze spoko. Normalnie nagrywa w jakości HD. O, może już wrócę do samochodu. Co ten debil? O, brama się zamyka. Nie mam gdzie uciec. Oluju. Chcę uciekać. <laughs> Boję się. Tak się włącza kamerę. Jak się włącza ten drugi tryb? O, tak się przybliża, tak się oddala. Ale to się giba. E, Q, R. O, R zmieniłem baterię, zmarnowałem baterię. O. Śmietnik. Coś to nie działa. O, mam podaną klawiaturę. Komputer. Pewnie jakieś drewno. Dobra, idziemy. Ty, była to bateria może? Coś tam baterię trzeba pozbierać chyba. Nie ma. Aby szybko otworzyć, naciśnij lewy przycisk myszy. Aby powoli otworzyć. No dobra, no. O, to mi się coś zapaliło. Co ten debil? Piękny ogródek, piękny. Dobra, no biegam. Mogę siąść? Mogę coś z tym zrobić? Nie. Tylko co tu robi armia? Czy to z armii, czy co? Nie mogę nic z tym zrobić. A, bo to lewym. Jak jakieś akcje. No, zamknięte. Pójdźmy sobie tu. No, tam jest jakieś okno otwarte. Dobra, no, jestem tu. O, już zapisywanie. Zamknięte. Możesz no dobra, no to już tam. O, fontanna. Tu nic nie ma ciekawego? Nie, no to trzeba wejść. Wbijaj, mordo, wbijaj. O, już straszna muzyka.
Tylko nie spadnij, bo będziesz jak złamany. O, buciki to ma zarąbiste. Muszę wam powiedzieć. O, tam się jakieś światło pali. O Boże. Nie chcę tam chodzić. O! Co się dzieje? F. Boję się. O, obraz zepsuli. Tam nie pójdę. O, tam nie chycniesz. O. Boże! Nie strasz! Jakieś mrówki kłócące się o ryżej. Która to jest? Jakieś 7 po dziewiątej. Aha. Nic. Nie ma nic tu. O, bateria. Nie wiem, czy ja chcę tam chodzić. Dobra, lecimy dalej. Jakieś papiery. O, dokumenty. Znalezione dokumenty J może być w J. Dobra, dobra, to mnie interesuje. Przebieg pacjent że zero. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. O, ślady krwi. Co tu się stało? Otwórz to. Zamknę, bo mi tu wejdzie jeszcze. Krew kapie. Kapie.
Nic tu nie ma. Szafek też nie może otworzyć. Oluju, co to? Ale pańczy. Kto to? Co ten debil? Pewnie gdzieś mi tu wyleci zaraz. Nic tu nie ma. Dobra, chyba można wyjść bezpiecznie. O Boże! Co to było? Boże, ja się boję. Nie chcę w to grać. Lepiej zamknąć drzwi. Albo nie, bo jak ktoś tu będzie, to nie zdąży uciec. Kolejny dynda. Kolejny. Pa, bez głowy! Dynda sobie bez głowy. Co on tak wzdycha, jakby się bał? Z niego się boję jeszcze bardziej. Boże.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
Ale ty masz fajne oczy.
You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Dobra, on coś tam zaczął gadać. Lecimy. Słyszę coś. Co to? Co to było? To nie.
Co to jest? Prosiaczek, ty nazwał mnie prosiaczkiem swoim! Co ten typ? Jakiś grubas! Nie chcę w to grać. Ten w ogóle jakiś, nie wiem, ty łysy. Łysy z Brothers. Debil. Debil. Normalnie debil.
I see.
Zostaw moją kamerę!
Merciful God, you have sent me an apostle.
Nie.
Guard your life, son.
Przyszedłem tak tylko po trochę adrenaliny. Wziął w ogóle, usiadł koło mnie, w ogóle gwiznął mi kamerę, zaczął coś do mnie gadać. Co to jakiś debil? Kto to był w ogóle? Ksiądz jakiś czy co? Ucieknij z psychiatryka coś do pomieszczenia, aby odblokować frontowe drzwi. Gdzie ma tu iść? O! Ten też bez głowy. Aż nagram go. Wyłącz ten tryb. O! Rzeczywiście bez głowy. Dzień dobry. Przeszkadzam? Ej. Śpi chyba. Dobra, weźmiemy. Dobra, nie czytam tego. Marków Corporation. Ło. Taki ze mnie anglista. Gdzie ja mam iść? Jakiś wózek. Tam zamknięte. O, to jego łapa. O, zamknięte. Czymże tam? O Boże! Ten to jakiś walnięty był. O, dlatego to się chyba teraz zdenerwowali. Nie wiem, czego mam się tu spodziewać. O! Ręka. Zamknij te drzwi. Ale nie tak głośno, bo cię usłyszy. Obsrał się trochę. Trochę bardzo. Zginąć na kiblu.
Jakaś głowa, flaki. O, bateria. Drzwi się zamknęły. Nie ma jak wyjść. Łe. Muchy. Jest tu? Nie ma go. Co ma karta magnetyczna? Gdzie mam teraz wejść? Co nie? Chowaj się. Coś gada. O. Przysnęło mi się trochę. Trochę bardzo. To ja? Tak, to ja. Boże. Ile jestem? Jestem tu raptem jakieś 10 minut. O, ciemno. Gdzie ja mam iść? On się zmęczył, czy on zawału dostaje? Tam mam zejść? Nie. Tu? Nie. Gdzie ja mam iść? Bateria. Nie ma nic. Tam coś jest. Ciemny korytarz.
Łazienka. Kolejny się tego prawda dziwnie. Czy myśmy stamtąd wyżyli, nie? Stamtąd. Czy tam gdzieś mam iść? Jakiś szyb? Zamknięte. Nie wiem, gdzie mam iść. Na dół? Nie. Kamera. Że ten któryś tutaj ma tą kartę. Myślałem, że ktoś tam siedzi, a to krzesło tylko. O, tutaj jest otwarte. Ile tu komputerów mieli? O, czy tam muszę iść? Co to? Ten jaki chudy. O, jakiś melanż. Siema. Ci oglądają. Mrówki kłócące się o ryż, jak to tam. O, ten płacze, załamał się. Dupa go rzuciła.
Stary, ale ty masz mordę dziwną. Siema. Mogę cię nagrać? Animal Planet cię wrzuca. Co ty, mój typek się tak boi? Co ty? O! Nie ma rączek, nie ma ciastek, no. Przepraszam, przykro mi. Ty co? Ej, spoko. O, nie dziwię się, no z takimi łapami, nogami, nie dziwię się, że dupa cię rzuciła. Ale powiem wam, serial bardzo dobry. Oglądałbym cały czas. Tu muszę wejść. Nie skoczysz na mnie? Serce mi tak wali. Jakbym miał zaraz wyskoczyć. No to cześć, powodzenia wam. A ty zobaczymy, będziesz w Animal Planet. No to jakiś drugi ma. O Boże! Zostaw mnie! To on nie ma twarzy! On nie ma twarzy! On mnie zabił? Zostaw mnie. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Teraz to było tam. Jest tam? Zginął. Umarł, czy nie wiadomo, co się z nim stało. Dobra, bo to robimy. Dostaliśmy się tu w końcu. A, to jest ksiądz chyba. Ta, ma krzyż na tym. Co on robi? Oluju, co on zrobił? Słyszę, słyszę, ktoś idzie, ktoś idzie. Chowamy się. To to. To ten gruby. Właśnie. Czemu nie nazywa prosiaczem? Myślałem, że on otworzy moje drzwi. Że otworzy. No tak. I stąd.
Wszedł tam. My tam biegniemy. Co się dzieje? Tam na dół? Tam na dół. Ciemno tu. Zapisywanie. Dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. W komentarzach piszcie, jak wam się podobało, co jak. I oczywiście nie zapomnij zostawić subskrypcji. Czekajcie na następny odcinek z Outlasta.